Deszczowa aura nie przeszkodziła organizatorom obchodów święta patrona Zespołu Szkół w Bliznem świętego Michała Archanioła. W niedzielę 20 września wszystkim dopisywały dobre humory. Był czas zarówno na duchowe przeżycia, jak i na dobrą zabawę. Uczniowie przedstawili okolicznościowy program artystyczny. Był pokaz strojów archanielskich, quiz rodzinny zatytułowany Anielska Familiada, a także występy młodzieży i dorosłych. O poczęstunek zadbały członkinie Koła Gospodyń Wiejskich w Bliznem. Gościem uroczystości była wójt Jasienicy Rosielnej Urszula Brzuszek.
Ja jestem pełna uznania dla organizatorów dzisiejszej imprezy, bo bardzo fajny piknik rodzinny, pomysł świetny, ponieważ jest to połączone ze świętem Michała Archanioła, który jest patronem tej szkoły, tej parafii, więc w związku z tym bardzo dobrze się złożyło, że mamy tę uroczystość połączoną. Myślę, że wszyscy tutaj wyniosą miłe wrażenia. Gratuluję organizatorom, ponieważ jest atmosfera bardzo fajna i wszyscy myślę, że będą tutaj mile, przyjemnie spędzać czas.
Zespół Szkół w Bliznem imię świętego Michała Archanioła nosi od 2009 roku. Placówką kieruje Maria Bieda.
Muszę powiedzieć, że to jest największa szkoła w gminie Jasienica Rosielna. Mamy 22 oddziały, przy czym pierwsze i drugie klasy mamy po 3 oddziały, pozostałe to są A i B, dwa oddziały. W sumie mamy ponad 400 uczniów, 40 nauczycieli, także jest to duża szkoła. Myślę, że dość dobrze wyposażona dzięki organowi prowadzącemu. Mamy w szkole, jak już Państwo wiecie, pływalnię. Realizujemy czwartą godzinę WF-u na basenie. Jest nauka pływania. Mamy osiągnięcia. Teraz jesteśmy zadowoleni z wyników egzaminacyjnych w gimnazjum. Mamy osiągnięcia wokalne, co Państwo na pewno zauważyli, że mamy świetny zespół wokalny, który zajmuje wysokie miejsca i jako soliści, i jako zespół. Muszę się pochwalić, że super się nam układa współpraca. Jak Państwo zauważyli, to wszystko, co dzisiaj jest przygotowane, to jest przygotowane właśnie przez rodziców. Pani przewodnicząca Justyna Wołoszyn jest niesamowita, jeśli chodzi o organizację. Bardzo dobrze nam się współpracuje i myślę, że dalej się będzie ta współpraca układać, bo jesteśmy w tym zespole zgrani.
Kult świętego Michała Archanioła ma szczególne znaczenie dla ludności Bliznego i okolicznych miejscowości. Wiąże się on z legendą o najeździe Tatarów w 1624 roku i cudownym ocaleniu mieszkańców. Było to w uroczystość świętego Michała Archanioła. Na pamiątkę tamtych wydarzeń na wzgórzu potocznie nazywanym Michałkiem stoi kaplica pod wezwaniem Archanioła.